Widzowie, ja się muszę wam do czegoś przyznać, ponieważ znowu obaliłem jeden Minecraft na jeden bloku, a powiedziałam, że już będą odcinki regularnie. A co ja zrobiłem? Oczywiście, że odcinków nie ma i dzisiaj musimy to zmienić. Więc witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecraft na jednym bloku. Jeśli wam się odcinek spodoba, bo dzisiaj odcinek z jednego bloka jest bardzo specjalny. Dlaczego? Dowiecie się, oglądając ten odcinek. Więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. No i co? Przejdźmy do dzisiejszego odcinka. A! Wpadaj na Instagrama Team Kryser, bardzo serdecznie was zapraszam. Wpadajcie też na najlepszy serwer Discord Team Kryser. Link macie w opisie. Powtarzam, link macie w opisie. Link macie w opisie do wszystkich social mediów, takich jak Discord. Więc co? Rozpocznijmy dzisiejszy odcinek. Czy ja coś mówiłem, że odcinek dzisiejszy jest specjalny? Bo jest specjalny. Wgrałem moda, jak widzicie jest... Czy jest Optifine? Już nie chodzi o to, że jest Optifine, ale Optifine nie działa. Dobra, nie ma Optifine'a. Zresztą mniejsza o tego Optifine'a, ok? Ale jeśli wgrałem pewnego moda, jeśli się rozejrzycie i oglądacie już dobrze mój kanał, tylko te krowy muszą się zamknąć! Albo po prostu mam pomysł, przyciszę sobie Minecrafta. O, krowa mi ucieka. Bućka! Bućka! Czekajcie, ja muszę wymęczyć te krowy. Czekajcie, czy ja mam siekierę? Mam siekierę. Szybciej zabiję siekierą. Pyk, pyk. To jest sposób na JJ Jokera. Tak jak mówił JJ Joker, to tak trzeba robić. JJ Joker. Czy możecie umilknąć? Dobra. Dobra, mam od razu ciszej. Ale wstawię sobie to od razu do przepalenia, resztę włożę. Więc jak mówiłem, odcinek jest specjalny, bo wgrałem na dzisiejszy odcinek, widzowie, Lucky Bloki. Wgrałem Lucky Bloki na nasz świat, jeden blok. I sobie może trochę dzięki tym Lucky Blokom ułatwimy może rozgrywkę na tym jednym bloku. No zobaczymy, więc biorę sobie wszystkie Lucky Bloki, tą skrzynkę odkładam sobie do skrzynki. I pierwsze, co muszę zrobić, to muszę zrobić jakąś wysepkę, gdzie będziemy otwierać te Lucky Bloki. A, ale nie mam kobla oczywiście, więc jeszcze przed tym muszę skopać sobie trochę kobla. To wiem, może te Lucky Bloki nam coś dadzą, co nam ułatwi na pewno lepiej tą rozgrywkę. Dobra, przeróbmy sobie to wszystko na półpłytki. Dobra. I oddalmy się od tej wyspy, bo ja nie chcę, żeby przy tym wszystkim moja wyspa ucierpiała, bo ja nie chcę, żeby moja wyspa po prostu przy tym wszystkim ucierpiała. Więc myślę, że to będzie odpowiednia odległość. Zbudujemy tu jeszcze całą mini podest. Tylko muszę to dobrze wymierzyć. Pyk. Co tutaj? Pyk. Jest takie miejsce do otwierania Lucky Bloków.
Oczywiście stanie, to będzie tu taki wielki rozpierdziel na tutaj akurat, ale to są Lucky Bloki, więc się nie dziwmy. I otworzymy sobie cały stack Lucky Bloków i zobaczymy, co z tego wyniknie, więc zostawcie łapkę w górę, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego ekstra duper kanału. Nie piszcie do mnie, bo jestem zajęty, bo nagrywam odcinek na serwis YouTube. Dobra, tu mi się zostało i teraz tak. Nie będę ryzykować, idę odłożyć swoje itemy, bo nie chcę ich po prostu stracić, a przez te Lucky Bloki zyskam na pewno lepsze. Więc w sumie nawet nie wiem, po co tą skrzynię chowałem. Wyjmę nią, postawię ją tu, wszystkie moje itemy tu właduję. Może wyjątkiem poza klepa. A, Lucky Bloki muszę stąd zabrać. Pyk i chlebek i seta muszę zdjąć, bo nie chcę tych itemów naprawdę stracić. Chleb se wezmę. Dobra, piękny nowy dzień, moi drodzy, więc to jest odpowiedni dzień na otwieranie Lucky Bloków. Więc panie i panowie, rozpocznijmy dzisiejszy odcinek. W sumie już dawno rozpoczęliśmy, ale mniejsza już o to. Pierwszy Lucky Block. O kurde, widzowie, przecież my w tej serii możemy sprowadzić i zawsze owieczki! Dzień dobry. Owieczki moje drogie. Złoty secik. No dobra, chociaż że już jeden mam. Ten mi się też przyda. Czy co, rozstawię kilka tych Lucky Bloków, spadać. To jest pierwszy coś, bo pierwszy raz otwieram Lucky Bloki na jakiejś innej serii. O. Proszę, żeby tu... Nie ma, szkoda, że nie ma tego. Co tu wypada? Dobra, Lucky miecz. O, w sumie biorę ten set teraz, w razie jakby miała coś mnie nagle zabić. Książki! Pogers. Dobra, idę je zeksportować. Idę je przetransportować do mojej bazy. <laughs> Na naszą wyspę, nie do bazy, co ja gadam. Więc dawaj, chłopie, lecimy. W sumie do kogo ja mówię, przecież... Mniejsza o to. Schowajmy te najpotrzebniejsze rzeczy, czyli między innymi to, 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 ale nie mam skrzyń, naprawdę. Ale mam drewno na szczęście, więc zrobimy sobie dwie skrzyneczki. Pyk, pyk. I pyk, pyk. Aha, dobra. Zapomniałem, że to nie jest 1.12. Teraz za dużo gram na 1.12, bo więcej czasu spędzam na tych starych wersjach niż na tych nowych. Dobra, te terakotę też tą wezmę sobie. Przyda mi się. Ten też se wezmę. I wracam na wyspę, otwierać dalej Lucky Bloki. Mam ich 54, więc muszę otworzyć tą resztę. I nie liczę, że wypadnie mi dzisiaj coś, na pewno coś mi złego wypadnie, coś, co zniszczy mi na pewno humor dzisiejszego dnia. Najpierw trzeba te owce się pozbyć, nara, carbonara i...
O, slime. Żelazny kilof. Spoko, może mi się przydać, ale martwi mnie to, że moja wyspa zaraz zniknie. Okej. Ale zobaczcie, co mam! O kurde, dobra! Idę to zaeksportować do bazy. Muszę to zaeksportować do bazy. Jeszcze jak mi wypadnie wieśniak, to będę, widzowie, mega zadowolony. Naprawdę będę mega zadowolony. Dawaj, dawaj. Musimy przeeksportować. Jedzenie mam, pogers. Ender etki, mam ender perły. Kozak, ale świetnie zaczyna się. Nie ma nic złego. No dobra, Bob się wyrespił, prawie bym zginął. Ale mniejsza o to, okej. Kolejne lucky bloki. Teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery. TNT. Spadłem do dziury. Cała wysepa mi wybuchnie. No i wiedziałam, że mi cała wysepka wybuchnie. Dobrze, nie miałam swoich itemów przy sobie, bo mnie... A, lucky bloki sobie muszę wziąć. Ile ja tam miałam tych lucky bloków? Naprawiam wysepkę, moi drodzy, ponieważ została zdemolowana przez złego pana, czyli zwany TNT. Dobra. Szybko to naprawiam. Jakoś, pyk, pyk, dobra. I biorę tyk i rozwalamy sobie dalej. Tam to jedynie może iść. Cholera. Finishes! O kurde, co mi się trafiło? Przecież ja tak mogę zrobić. Zrobić tak. Czemu ja o tym wcześniej nie pomyślałam? W sumie nie wiem. Dobra, niech ten lucky blok. O nie. O, o, o. Ej, ale żadnego moba nie ma. To jest dobre. Przez ile będę miał ten efekt? 9 minut, 9 sekund, co ja gadam. Ej, nic się nie wyrespiło, tylko noc się mi zrobiła. Nie ukrywam, dobra, trochę mam ciemno, złoty marchewek. To jest to. Diamentowa łopata. W sumie nie wiem, czy mam... To był refleks, wiedziałem. <gasps> Nie! Chłopie, nie uciekaj mi! Nie uciekaj mi! Drewno mi jest potrzebne.
Kurde, łódkę muszę zrobić. O, gdzie ja mam łódkę? Czy ja mam łódkę? Kurde. Chłop mi się świetny trafił, ja nie mogę go stracić teraz. Dobra, schować te niepotrzebne rzeczy stąd. Po co mi kwiaty? W sumie nie wiem. Efficiency to biorę łódkę i go tutaj transportuję. Dobra, teraz pyk. Transportuję go, widzowie, na wyspę. Jest teraz tak, żeby nie spaść. Kurde, będę miał kozak seta. Chyba, widzowie, bo martwię się, teraz się tak zastanawiam, może mi to zniknąć. Ten set, ten wieśniak, jak usunę Lucky Bloki, więc nie wiem, czy nie zostawię jednego bloka na Lucky Blockach. I nie wiem, ej, mam już mało tych Lucky Blocków, chłopie, coś mi tu. Zostanę się dzisiejszej nocy tutaj. Jajko Ender Dragona, to też jest dobre. Dobra, jest trochę ciemno, otwórzmy. Jak miałem jedno HP, historia prawdziwa. Okej. Ja już jestem... Diaksy, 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 diaksy. Nie ma diaksów, kurde. Dobra, ale rozumiem, pewnie spadły znając życie. Nie, ciebie już mam, to możesz spadać. To muszę powywalać, spawnery mobów, pyk, to wszystko, drewnianą motykę. Emeraldy debilu wyrzuciłeś. No dobra. Pieski! Ale to nie są moje... Kurde, ja wyrzuciłem kości przecież. Diaksy, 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 diaksy. Jeden diament, Boże, widzowie, nie. <laughs> Ja może to ciasto tam postawię, żebyśmy mogli sobie jeść. No, pyk, pyk. Haha, haha, śmieszne, śmieszne. Śmieszne, śmieszne, po prostu śmieszne. Ale i tak mamy dużo fajnych rzeczy, widzowie, co mnie bardzo cieszy. Nie wiem, czy nie weźmiemy sobie drugiego staka Lucky Bloków i nie zrobimy sobie powtórki. No i teraz to muszę iść zakwaterować do bazy. Najlepiej zrobię sobie creative'a. I jeszcze zostało mi się tam chyba 8 Lucky Bloków, coś takiego. 8 plus stack. Dobra, zrobię sobie jeszcze stack. A czego tam będę żałować, widzowie? Co ja będę żałować? Więc się żyje raz. Więc spadać mi to stąd psiaki. Teraz psiaki ta. Raz, dwa, trzy, cztery.
Dobra, ciebie też trzeba za... Nie! Proszę, przeżyj. Tam wieśniak jeszcze był, dobra. Wracamy tam. Ważne, że mamy... No, bo już myślałam, żeby... Kurde, nie mam dostępu do tej wyspy. Lucky bloki. I muszę naprawić, zrobić... Wiem, może żeby się specjalnie tu z powrotem nie tepać, to zrobimy sobie spawn pointa. Wezmę sobie Wanda, bo chyba tutaj mam na Lucky Blockach. Wanda, tak mam. Zrobimy sobie set 1, pyk i pyk i Lucky Block i zrobimy sobie, odejmiemy to z tego i boom, magia voodoo, kurde. Dobra. Kurde, jak się nazywa łódka? Przepraszam, że cheatuję. Wsiadaj. Wsiadaj, wsiadaj. Dobra, nice. Transportuję cię na wyspę, drogi kolego. Kurde, kolejny dobry wieśniak. Kolejne dobre cudo nam się trafiło. Więc transportuję kolejnego wieśniaka na naszą wyspę. Trochę jest to upierdliwe, no ale dobra. Pyk, to wywalmy, bo to nam się nie przyda. Powitaj swojego brata, kolegę. Myślę, że kolega albo partnera związany. Dobra, mniejsza. Otwórzmy sobie jeszcze. Pyk, pyk, pyk. Cały ten głupia wiedźma. A nie zdążyłaś. Cox, Apple. Tylko znowu Cox. Kill rabbit, kill rabbit, kill rabbit, kill rabbit. No i to mi się podoba. 11 bookshelfów. Będziemy mogli... Myślę, że po tym odcinku będę musiał nagrać jeden blok i z tych itemów coś porobić. Coś porządnego. Na razie aktualnie chowam to wszystko. I mam w tym momencie zapełnioną kolejną skrzynię tym wszystkim. Czy tu są diaksy jakieś, żeby to się... No nie, nie ma miejsca. Coś klikam przez przypadek. Dobra. Dobra. Patrzcie na to, bo to jest nadal zaznaczony teren. Robię sobie set 1. Robię sobie set 1 i wracam.
Aha, i spadam w przepaść. Dobra, spadnij. I muszę zrobić set znowu jeden. I nie pamiętam ile, chyba miałem tam z 30? Dobra, z 32. Nie ukrywam, że już mi się też nie chce powoli tego zbierać, bo już mnie powoli wkurzają te Lucky Bloki. Dobra, jakaś motywująca muzyka musi być. Od razu lepiej się zbiera. Naprawdę! Patrzcie. <laughs> Ej, a nie, bo tak to nie będę miał tego. Dziękuję, sobie wezmę. Dobra, to wywal. Sorry, że już się praktycznie nic nie odzywa, ale reszta. Niech se leci i nie wraca. Stawiam ostatnie 10 lucky bloków i będę kończył ten odcinek. Ty, za jednym razem! Poggers! 40 jak! Please nie, please nie, please nie. Jakoś to przeżyłem, ale było trudno. Cholera. Nie! Nie dam się! Mam prawie... Czy ja mam jeszcze mleko? Kurde, nie mam mleka. Mam? Kill Rabbit? Dobra. Też zrobię jeszcze raz set 1. Znegeruję sobie... Haha, nie mam jedzenia. Dobra. Dobra, koniec Lucky Bloków, moi drodzy. Dobra, kończy się mi ten efekt. Spadam z tej wyspy. Nie wiem, gdzie jest moja w ogóle wyspa. O, doleciałam do niej. Moi drodzy, po dzisiejszym maratonie zajebistości, tak to powiem, mogę sobie zainwestować w jakąś lepszą zbrojkę, na przykład pyk. Spodnie już mam, więc jeszcze klata. I panie i panowie, no teraz jeden vlog jak się patrzy dzisiaj. I już mamy cały diaks set. Stąd muszę poodkładać te itemy, bo tu mam... Willidin to był ten gość. Ty, on totema może mieć! Chłop jeszcze totem mi traf, to będę zadowolony. Kurde, szkoda. Mam 40 emeraldów. Mam jeszcze jednego wieśniaka do zespawnowania. A to widzowie, po dzisiejszym odcinku jest bardzo wielki zysk.
Dobra, ja muszę... Dobra, ja sobie posegreguję poza odcinkiem, mam tu jeszcze... Dobra, ja to sobie posegreguję poza odcinkiem, a wy musicie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, jeśli wam się odcinek spodobał. No i co? Dzięki wam wielkie, zostawcie łapkę w górę. No i trzymajcie się, wbijajcie na wszystkie social media, które macie w opisie. No i co? Dzięki wam wielkie, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się na razie, no i...